MasterChef to program kulinarny, którego celem jest wyłonienie talentów spośród amatorów kuchni. Przez żołądek do serca. Czy dania pani Katarzyny podbiją serca jurorów? Zaglądnęliśmy z kamerą do serca mieszkania pani Kasi, czyli kuchni. To właśnie tam daje upust swoim kulinarnym fantazjom. Tam tętni życie, a zapachy przyprawiają o zawrót głowy. Specjalnie dla widzów telewizji Dami pani Katarzyna podała przepis na zupę krem z kukurydzy.
Pokażę dzisiaj Państwu, jak przygotować, mamy sezon na kukurydzę, jak przygotować zupę krem w takiej mojej wersji troszkę na sposób tajski, z liśćmi kafiru, z papryczką chili, z imbirem, z czosnkiem oraz z mleczkiem kokosowym, więc zapraszam, mam nadzieję, że będzie smacznie.
Składniki takie jak chili, liść kafiru, imbir i czosnek należy zeszklić na oleju. Dodać kukurydzę, następnie bulion i na końcu mleczko kokosowe. Całość trzeba zblendować i przecedzić przez sitko. Katarzyna Byczko uwielbia podróże, podczas których poznaje nie tylko nowe miejsca, ale przede wszystkim smaki. W domu uczestniczki programu MasterChef wisi mapa, na której zaznaczone są zwiedzone już miejsca. Pani Kasia preferuje kuchnię fusion, a także azjatycką, zwłaszcza tajską, uwielbia piec ciasta. Czym jest udział w programie dla mieszkanki Legnicy?
Bardzo dużo nauczyłam się w programie. E, mieć możliwość bycia ocenianym przez takie autorytety jak Magda Gessler, jak Michel Moron, gdzie dostajemy również od nich mnóstwo rad. Okej, być może wchodząc na internet zobaczylibyśmy gdzieś, dowiedzielibyśmy się tego, te, tego. Natomiast jedni uważają, że należy robić tak, inni uważają, że należy robić tak.
Pasjonatka gotowania idzie za głosem serca i po nowym roku zamierza otworzyć restaurację w Legnicy.
Brakuje u nas miejsc właśnie takich, gdzie będziemy mogli poznawać tych nowych ludzi. Mhm. Siedzimy, ja widzę sama po sobie, mam cztery województwa, jestem menadżerem w firmie rolniczej i niby ciągle się kogoś nowego poznaje, ale tak naprawdę ciągle siedzimy w jednym sosie. I tutaj chciałabym właśnie stworzyć takie miejsce, gdzie, gdzie otworzą się nowe horyzonty.
Jak sama przyznaje pani Katarzyna, gotowanie w MasterChef a gotowanie w domu to dwie zupełnie różne sprawy. Jednak apetyt rośnie w miarę jedzenia. Apetyt na zwycięstwo ma chyba każdy. Trzymamy kciuki za panią Katarzynę i życzymy powodzenia.